Wawrzyniak, Benisz, Rybus, Jędrzejczyk, Bereszyński, Reca, Puchacz. To właśnie ci piłkarze w ostatnich 10 latach grywali na lewej obronie czy lewym wahadle w reprezentacji Polski. Od wielu lat wśród kibiców i ekspertów panowało słuszne przekonanie, że kadra cierpi na brak jakości na tych pozycjach. Mało kto spodziewał się jednak, że rozwiązanie nadejdzie z Włoch, a konkretniej z Rzymu, choć tak naprawdę z małej wioski Poli, oddalonej o około 60 km od Wiecznego Miasta. Nie sposób jednak nie wspomnieć, iż początki tej historii sięgają wsi Stare Modzele w województwie podlaskim. To właśnie stamtąd pochodził Krzysztof Zalewski, tata Nikoli, bohatera dzisiejszego odcinka. Ze Starych Modzeli wyjechał on w roku 1989 do Włoch, aby uniknąć obowiązkowego wówczas poboru do wojska. Tam urodził się i wychował późniejszy reprezentant Polski Nicola Zalewski.
No i jest Nicola Zalewski, trzeci dzisiaj debiutant. Za chwilę zobaczymy, jak wykorzysta swoją szansę ten młodziutki chłopak z Romy.
Od samego początku Nicola mógł liczyć na ogromne wsparcie ze strony swojego ojca. Miał 9 lat, kiedy trafił do Akademii Romy. Do tej naszej maleńkiej wioski przyjechał któregoś dnia obserwator Romy. Ktoś komuś powiedział i tak rozeszła się fama, że jest chłopak, który tu trenuje i nieźle się prezentuje. Ten człowiek odnalazł mnie wśród rodziców na meczu syna i się przedstawił. Myślałem, że sobie jaja robi. Poszliśmy na piwo, pośmialiśmy się, złapaliśmy dobry kontakt. Syn dostał wybór. Możesz od jutra grać w Romie, ale kwestie dojazdów pozostają po waszej stronie. Ze wspomnień bliskich pana Krzysztofa wyłania się obraz twardego, charakternego człowieka o gołębim sercu. Nie dość powiedzieć, że ojciec Nikoli codziennie dowoził syna do ośrodka treningowego oddalonego o około 60 km od ich rodzinnego domu. Gotowałem mu makaron i jadł w samochodzie, bo po szkole nie było na to czasu. Odkąd pamiętam, Nicola miał same wyrzeczenia. Gdy Nicola jednoznacznie postawił na piłkę, pan Krzysztof zrezygnował z prowadzenia firmy i zamieszkał z synem w pobliżu klubu, zaś do domu przyjeżdżał jedynie w weekendy. Poświęcenie młodego zawodnika oraz jego ojca zostało przez los wynagrodzone. Nicola piął się po szczeblach kariery, bardzo odważnie poczynając sobie w juniorskich drużynach Romy.
Pan Krzysztof natomiast został przez klub zatrudniony, co pozwoliło mu na stabilizację finansową oraz dało możliwość skupienia się na pogarszającym się stanie zdrowia. To właśnie klubowi lekarze AS Romy będą do końca prowadzić terapię ojca piłkarza, walcząc o jego życie. Pan Krzysztof przez wiele lat cierpiał na cukrzycę, miał również bardzo poważne problemy ze wzrokiem. W roku 2020 zachorował na niezwykle szybko postępujący nowotwór. Pomimo początkowego entuzjazmu związanego z właściwym przyjęciem się pierwszej chemioterapii, organizm pana Krzysztofa odrzucił drugą dawkę chemii. Jednakże na 18 dni przed śmiercią spełniło się jego wielkie marzenie, które jednocześnie było ukoronowaniem i świadectwem wszystkich jego wyrzeczeń i poświęceń dla syna. 5 września 2021 roku Nicola Zalewski zadebiutował bowiem w seniorskiej reprezentacji Polski w wygranym przez Polaków 7-1 meczu wyjazdowym z San Marino rozgrywanym w Serravalle, notując asystę przy golu Adama Buksy. Dla pana Krzysztofa, który w tamtym okresie był już bardzo chory, przebycie trasy z Rzymu do Serravalle, liczącej około 320 km, było prawdziwym wyzwaniem. Po meczu całą Polskę obiegły zdjęcia wzruszonego pana Krzysztofa na trybunach. Niestety, niedługo później pan Krzysztof zmarł, a w jego pogrzebie uczestniczyli m.in. piłkarze Romy, Jose Mourinho czy Zbigniew Boniek. Pomimo iż Nicola Zalewski urodził się we Włoszech oraz całe swoje życie mieszka w Italii, jego rodzina wychowała go jako Polaka. Nicola nie ma problemów z płynnym porozumiewaniem się w naszym języku. Grał w polskich drużynach młodzieżowych. Jako junior, grający w młodzieżowym zespole Romy, został odnaleziony przez jednego ze skautów PZPN, Dawida Ambrożego. Jak wspomina, informację o Zalewskim odszukał, przeglądając stronę internetową AS Romy. Następnie zaś na Facebooku odszukał siostrę piłkarza, która przekazała mu numer do pana Krzysztofa Zalewskiego, który nie próbując powstrzymać radości, wielokrotnie powtarzał, iż nieustannie czekał na taki telefon. W ten sposób Nicola otrzymał pierwsze powołanie do młodzieżowej reprezentacji Polski, zaś w roku 2019 z drużyną do lat 20 wystąpił w Mistrzostwach Świata w Polsce.
Był 4 lata młodszy od wszystkich. Pamiętam scenę, gdy kupił chłopaków na treningu. 4 razy z tego samego miejsca trafił z rzutu wolnego w okienko. Spodobała mi się u niego lekkość w grze, inteligencja i odwaga. On się nie zastanawia, on wchodzi z drzwiami. Mówi były szkoleniowiec kadry do lat 20 Jacek Magiera w rozmowie z WP Sportowe Fakty. Kariera Zalewskiego przyspieszyła jednak w roku 2021, zaś tempo jej rozwoju było dosłownie błyskawiczne. Prawdziwą szansę Nicola Zalewski otrzymał od Jose Mourinho, który po objęciu Romy po kilku treningach obwieścił młodemu Polakowi, że zamierza na niego odważnie stawiać. Zalewski stał się zawodnikiem pierwszej jedenastki klubu z Wiecznego Miasta po tym, gdy podczas Euro 2020 kontuzji doznał Leonardo Spinazzola. Początkowo miejsce Włocha w podstawowym składzie zajął Matias Viña, jednak ostatecznie przegrał on rywalizację z Zalewskim. Młody Polak bardzo szybko udowodnił Jose Mourinho, że warto na niego stawiać. Niezwykle rzadko zdarza się bowiem, że zawodnik dotychczas grający w drużynach młodzieżowych notuje tak szybkie, bezkompromisowe wejście do podstawowego składu drużyny seniorskiej. Duża jest w tym rola Jose Mourinho, który dostrzegł w Polaku duży potencjał i metodycznie wprowadzał go do zespołu. Gdy było trzeba, Portugalczyk nie miał również problemów, by bronić Zalewskiego przed włoskimi dziennikarzami. W marcu tego roku Zalewski po słabszym występie z Udinese był mocno krytykowany przez dziennikarzy. Pomimo nieudanego meczu Mourinho nie stracił wiary w Polaka i wystawił go w podstawowym składzie na niezwykle prestiżowy mecz derbowy przeciwko Lazio. W tym meczu Zalewski zagrał kapitalne zawody, zbierając bardzo wysokie noty od włoskich dzienników. Zanotował aż 7 odbiorów, co było absolutnie najlepszym wynikiem spośród wszystkich graczy na boisku. Po tym spotkaniu Mourinho powiedział: Nicola ma 19 lat i jest w klubie, odkąd był dziewięciolatkiem. Po paru problemach w Udine, generalnie po trudnym dla nas meczu, wy, rzymska prasa, zmasakrowaliście chłopaka. Jeśli byłbym gównianym trenerem, który ulega presji mediów, dzieciak już by więcej nie zagrał. I tacy właśnie dziennikarze są w Rzymie. Dziś Nicola rozegrał wielki mecz i wielu z was schowa język za zębami i grzecznie wróci do domu. Dobre występy Polaka w minionej kampanii potwierdzają statystyki. Według danych StatsBomb w lidze średnio notował 3,75 odbioru na mecz, co było najwyższym wynikiem w zespole. Polski wahadłowy doskonale czuje się również w zadaniach ofensywnych. Według Wyscout w ubiegłej kampanii zaliczył 6,85 prób dryblingu na mecz, W AS Romie pod tym względem lepszy od niego był tylko gwiazdor zespołu Zaniolo. W lidze natomiast znalazł się na 11. miejscu w kwestii dryblingów. Należy także wspomnieć, iż Zalewski zajął 6. miejsce w całej lidze, jeśli chodzi o liczbę dośrodkowań w pole bramkowe rywala. Udany debiutancki sezon Polaka w seniorskiej karierze zwieńczony został zdobyciem wraz z drużyną Pucharu Ligi Konferencji. W finałowym meczu z Feyenoordem Zalewski zagrał 66 minut i po wygranym 1-0 spotkaniu mógł cieszyć się z kolegami ze swojego pierwszego europejskiego trofeum. Polak miał swój udział w drodze Romy do finału Ligi Konferencji. Zanotował dwie asysty w meczu z Bodo oraz Leicester. Udany sezon Zalewskiego zaowocował również nominacją do prestiżowej nagrody Golden Boy, przyznawanej najlepszym graczom do 21 roku grającym na kontynencie europejskim. Nagrodę w przeszłości otrzymywali m.in. Rafael van der Vaart, Lionel Messi czy Kylian Mbappé. 16 września ogłoszono skróconą listę 40 nominowanych do tegorocznej nagrody, na której Zalewski znalazł się wśród takich piłkarzy jak Musiala, Pedri czy Ansu Fati. Pomimo dużego splendoru, jaki spłynął w ostatnim czasie na Zalewskiego, wydaje się, iż nie należy obawiać się, że młodemu piłkarzowi uderzy do głowy woda sodowa. Nicola był zawsze bardzo rodzinnym, poukładanym człowiekiem. Jak wspominają jego bliscy, w okresie, w którym mieszkał wraz z ojcem w wynajmowanym mieszkaniu w pobliżu ośrodka treningowego, pomimo iż mieszkanie było trzypokojowe, Nicola spał w jednym pokoju z tatą. Młody wahadłowy zdaje sobie sprawę, jak wiele zawdzięcza rodzinie, wiedząc, że jest dopiero na początku swojej piłkarskiej drogi i ma jeszcze wiele do udowodnienia.